Cześć wam. Strasznie wieje, zimno. Centrum Olimpijskie w Warszawie. Dzisiaj premiera Nikona D sześć, także full pro sprzętu dla fotografów sportowych. Co będzie w Nikonie D sześć? O tym już w cieplejszych warunkach zaraz wam opowiem. Zobaczmy na sam początek, co ma Nikon D sześć w swoich bebechach, czyli na parametry. Wbijamy na stronę. Więc tak, no pełna klata, matryca jest ta sama co w Nikonie D pięć, to znaczy dwadzieścia przecinek osiem megapiksela i czternaście klatek na sekundę. Posłuchajcie, jak to działa. Now. Dobra. Nieźle, co? A wracając dalej, I S O sto dwa czterysta i film, no wielkie rozczarowanie, cztery K, ale tylko w trzydziestu klatkach, także kiepsko, kiepsko tutaj to wypadło. Ma za to wbudowane Wi-Fi, także można sobie zdjęcia wysłać już z aparatu, a bardzo duży nacisk podczas prezentacji właśnie położono na to, że Nikon D sześć głównie ma usprawnienia co do autofokusu i do samego procesu dla zawodowych fotografów. Główną cechą, którą podkreślali na prezentacji, to to, że jest to najmocniejszy, najlepszy, najszybszy autofokus w całej historii, the best of the best. Można go sobie układać dowolnie, to znaczy różne strefy, na przykład tutaj jak jest linia tej siatki od ping-ponga czy w tenisie, to można sobie zdefiniować konkretne obszary, w których Nikon będzie ostrzył i robi to genialnie. Ma znacznie mniej punktów niż Nikon D pięć, tu mam porównanie. Nikon D pięć miał sto pięćdziesiąt trzy punkty, to jest Nikon D pięć i one były na szerszym polu, za to w Nikonie D sześć one są gęściej upakowane, ale każdy jest potrójnie krzyżowy, tam są po trzy takie wzorki. Oznacza to, że aparat będzie lepiej ostrzył, bo takie jest zadanie, ale w trochę mniejszej części kadru. Czyli innymi słowy, jeżeli coś się dzieje po bokach kadru, no to tam, no to tylko chyba bez lusterkowca tam sięgną. W każdym bądź razie Nikon podkreśla, że ta ostrość, szybkość i dokładność fokusa to jest to, na czym najbardziej nam zależy. Więc w tą stronę szli. Wracamy na ekran.
Jest nowy procesor Expeed sześć i on daje właśnie też możliwość tak szybkiego działania autofokusa i sprawniej tam w niższym I S O działa. I tu od razu moje zdziwienie kiedyś, jak przeskakiwałem z Nikona D siedemset na D osiemset, to jakby wszystkie znaki na niebie i ziemi mówiły, że jeżeli przechodzę z matrycy, która ma taki sam rozmiar, ale dwanaście megapikseli, na ten sam pełnoklatkowy rozmiar, który ma trzydzieści sześć megapikseli upakowane w tą samą fizycznie powierzchnię, no to powinny być gorsze efekty, jeśli chodzi o I S O, większe szumy i tak dalej. Ale przez to, że technologia idzie szybciej, właśnie są nowe procesory, nowe algorytmy, to też byłem zdziwiony, po prostu lepsze zdjęcia wychodziły na D osiemset niż na D siedemset. Dobra, wracam dalej. Co do prędkości działania, bo to w sporcie się liczy, czternaście klatek na sekundę w trybie mechanicznej, czyli klapania lustra, to tam słyszeliście. Ma też taki tryb sześćdziesięciu klatek na sekundę, ale one są jakby wycinane z filmu, dlatego mają tylko dwa megapiksele. Nie wiem jak z jakością, raczej nie rzuca na kolana, to nie testowałem, nie mieliśmy takiej możliwości, a w trybie trzydziestu klatek na sekundę osiem megapikseli, także nie sądzę, żeby ktoś tego używał, tak szczerze. A w trybie cichym to dziesięć klatek na sekundę. Więc też jakby jeśli chodzi o liczby, nie za bardzo jest się czym chwalić. Co tu jeszcze mamy? No, wszystkie obiektywy od Nikona, nowa obudowa usprawniona, extremely robust and durable. Naprawdę trzeba mieć łapę, nie? Jak się fotografuje z takimi obiektywami. Ok, tu jest ten workflow, czyli szybciej się pracuje na planie, więc tam jest dużo właśnie takich ułatwień, które są, bym powiedział, w oprogramowaniu. Jedną z rzeczy, którą Wiktor z N P S-u podkreślał, to to, że możemy na przykład sobie podczas wysyłki zdjęć nadać priorytety niektórym zdjęciom, które na przykład mamy dwie minuty zgrywania, ale chcemy któreś od razu wysłać szybciej, więc takie rzeczy. Dobra, kustomizacja menu, panel dotykowy, więc można sobie powiększać te zdjęcia, dogrywać notatki głosowe, komentarze i tak dalej i tak dalej. Z rzeczy, która się pojawiła, i to uważam, że to jest do, dużo na plus, to znaczy podwójny slot kart C F, czyli tych najszybszych. Więc jak mamy dwie i bufor, który można tam za-, zapchać, no właśnie nie można zapchać, mam wrażenie, dwieście zdjęć. Więc jak mamy bardzo szybkie karty, strzelamy, w sporcie się strzela w J P gach i do tego dwieście zdjęć w buforze, no to wydaje mi się, że to jest bufor nie do zapchania. Dobra, lecimy dalej. Wbudowany G P S, także ma wszystko łącznie tam wysokość, ten, nie ma kierunku, no ale to chyba nie wiem, które aparaty ma, mogą pokazać kierunek, w którym było strzelane. Dodatkowy moduł Wi-Fi, tak jak ten wbudowany, on jest tu, tu jest antena Wi-Fi, to nie jest flash, to tutaj. Więc wbudowany służy tam do paru metrów, czyli na smartfona, na SnapBridge'a można sobie przesyłać, a to jest chyba do dwustu metrów w terenie otwartym, także jak ktoś potrzebuje, to się okazuje, że na, właśnie na, na stadionach i tak dalej, to takie rzeczy bardzo są potrzebne. Okej, no i co jeszcze mamy? Tak, zerkam, zerkam, zerkam. Hmm.
Impressive Video Capability. No właśnie, wydaje mi się, że niekoniecznie. <laughs> Że jednak cztery K w trzydziestu klatkach to nie jest impressive. Tu jest ciekawa rzecz. Przy okazji tego zdjęcia powiedział Wiktor o pułapce ostrości, czyli focus trap czy trap focus. Można zdefiniować zakres matrycy, gdzie po wjechaniu obiektu on dopiero zaczyna ostrzyć. Bateria wytrzymała ponad trzy tysiące strzałów i z ciekawostek można sobie go przypiąć tym Kensingtonem, czyli takie zapięcie jak do laptopów. Tak się zastanawiam, a co z obiektywem, bo obiektyw to i tak podprowadzą wtedy, nie? <laughs> Okej. Więc to są na szybko parametry. Największe rozczarowanie według mnie to brak stabilizacji, czyli nie ma I B I S-u, In Body Image Stabilization. To były plotki, że to się pojawi, a się nie pojawiło. No i ogólnie jeśli chodzi o parametry, to mówię, nie, nie mi to osądzać, ale na liczby to Canon czy Sony jednak jest do przodu, ale nie wiem jak na workflow. Nie fotografuję na, na eventach sportowych, więc nie wiem, czy nie bardziej by mi na tym zależało. Więc z komentarzy, jakie w, tam w tłumie zaczęliśmy wymieniać, raczej ludzie mówią, że to jest Nikon D pięć S, czyli mały upgrade tego, co było w D pięć. Całość kosztuje trzydzieści tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. O, proszę bardzo, więc nie mało kasy. Pytanie, kto to kupi? Wydaje mi się, że agencje pewnie tak, ale dla osób, które mają D pięć, czy będzie to temat do przeskoku, że warto będzie tyle kasy wyłożyć? Nie wiem. Więc tak to wygląda. Tak wygląda Nikon D sześć w parametrach i w małych przebitkach. Nie mogliśmy sfotografować rzeczy, to znaczy nie można było włożyć kart i, i zrobić, dlatego że pewnie jeszcze oprogramowanie tam powstaje. Padły też pytania o dostępność, bo on ma premierę dwunastego lutego, ale kiedy będzie dla przeciętnego, no nie przeciętnego, z niezłym budżetem Kowalskiego dostępny, nie wiadomo. Padły pytania o koronawirusa, czy to wpłynie na opóźnienia w produkcji i dostarczeniu. Generalnie aparat jest celowany w olimpiadę, czyli jeszcze trochę czasu zostało i przede wszystkim dostaną go w pierwszej kolejności osoby właśnie agencyjne, które tam po prostu się znajdą. A kiedy będzie dostępny masowo, tego nie wiem. W każdym bądź razie wiem, że na przykład koronawirus wpłynął na opóźnienia w produkcji Nikona, tego obiektywu Nikkor siedemdziesiąt dwieście dwa osiem S, tego do Nikona Z siedem, Z sześć i ogólnie do serii Z. Na tego czekam. Więc nie wiem, jak będzie z dostępnością D sześć. Pojawiają się ploteczki już, że za to cena D pięć spadnie, więc kto na nią poluje, no to będzie miał. Także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym sprzęcie, jakie są wasze wrażenia i kto zna, kto fotografuje z was sportowo i czy ten kierunek, czyli wzmocnienie autofokusa, dodatkowe funkcje i przede wszystkim ten workflow, który tam ułatwi życie i może pozwoli zdjęcie wybić na okładkę jakiegoś pisma sportowego czy newsa, bo będziemy szybsi niż reszta.
Czy to jest właściwy kierunek? Jestem ciekaw i dajcie znać. A przy okazji, jeżeli będziecie kiedyś w Muzeum Sportu i Turystyki, to znaczy w okolicy Centrum Olimpijskiego, to wbijcie tam. No, mały tour, a bardzo fajne rzeczy. Także jeżeli jaracie się sportem, to fajnie tam spędzić chwilę. Dobra, tyle dziś w FotoEspresso, a ja ruszam do kolejnych i od razu przypomnę, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to tam trzeba kliknąć dzwoneczek tu, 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 i będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach. I jeżeli macie jakieś pytania, na które warto, żebym nagrał odpowiedź, taką poradę fotograficzną, to zostawcie je na zieniu kropka p l pytanie. Tam zbieram pytania, potem je kolejkuję i nagrywam. Już wkrótce parę zobaczycie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.